Wziął mnie nawet na bok i spytał się, czy nie mam do niego żalu, bo jesteśmy starzy kumple i on nie chce, żeby się coś między nami popsuło z powodu kobiety.
No nie ma pan papierosa?
No to co ja miałem robić? Ją prosić, jego prosić? Ja nie palę. A ty pewnie uważasz, że...
No ja nic nie uważam.
I tak bym ci nie dał. A tego Ryśka to żeśmy w szkole przezywali Kuciapa.
Kuciapa?
<laughs> Kuciapa.
Dlaczego?
Nie wiem. Nawet nie pozwoliła mi zabrać ciśki.
Kogo?
To taki kundelek. Przypętał się kiedyś do mnie w parku. Taki nieduży, biały, z brązowym noskiem. No i przynosi mi zawsze szczęście. A tak w ogóle to... A, nie, daj sobie z tym spokój, dobrze? Nie. Nie, ja się nie nadaję, nie.
Nikt się nie nadaje. W najgorszym razie wróci pan do matki.
Ale u matki bardzo jest niewygodnie.